Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Na sam początek pokażę Wam pufy składane. I tu mamy taką w kolorze takim pomarańczowym. I ta pufka kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, one są składane. Możecie sobie je składać, rozkładać <laughs> do woli. Tu mamy następną i ona jest takie delikatne kwiaty, nie wiem, czy to widać. A tu obok jest w kropeczki. Tak wygląda. Na sam początek już Wam mówię, zostańcie do końca, bo na końcu będzie coś, czego nigdy w żadnym Pepco nie widziałam. A tu jestem w takim małym naszym Pepco, yy, gdzie czasami trafię naprawdę na coś takiego, że nigdzie nie ma, że po prostu nigdzie tego nie ma. Przynajmniej u nas, nie wiem jak u Was. Yy, dwadzieścia pięć złotych kosztują takie kosze, zobaczcie, okrągłe. Były też takie kwadratowe, prostokątne, za chwilę Wam pokażę, bo tam też stoją. Yy, I tu są okrągłe, tu jest duży. Pod spodem ma tak, taką dziurkę, ale oczywiście tej dziurki nie widać, bo w środku jest ten materiał. Jeszcze zobaczymy, jak, e, jaka cena jest tego w środku koszyka. Ten w środku kosztuje siedemnaście złotych. Tu jest e, taki boks, wiecie, na zabawki na przykład e, dla dzieci do pokoju i ten boks kosztuje trzydzieści złotych. Nie jest zamykany, ale wiecie, no taki porządny już za trzy dychy to taki on jest porządny. Mm, wiecie, że Wam się to nie, nie rozsypie za chwilę, nie? Jak te takie, wiecie, te materiałowe, one są takie trochę gorszej jakości. Tu mamy następnie koc, kapę, czy koc, czy kapę, sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów za pięćdziesiąt złotych. Już jak kto woli, czy to koc, czy to kapa, zależy jak kto tego użyje, nie? Przechodzimy dalej, no i zobaczcie, tu stoją właśnie te koszyki. O, tu stoi ten, który Wam przed chwilą pokazywałam, on jest tak z przodu związany. Dobra, tu widzę fajne. Jejku, jaki ładny. Taki duży kosz, zobaczcie. Ale super. Tu tak przewiązany. Wiecie co? Można to gdzieś sobie położyć i na przykład wrzucić to tu kocyki, jakieś pierdółki swoje, nie wiem, jakieś zdjęcia i po prostu postawić i dekoracyjnie będzie to wyglądało bardzo ładnie. Poczekajcie, bo szukam ceny. Ok, już znalazłam. Stoi tylko jeden, jedyny i on kosztuje czterdzieści złotych, cztery dyszki. Za taki duży kosz myślę, że to jest fajna cena. On jeszcze tu y, po bokach ma takie rączki, zobaczcie, z liny i one naprawdę robią fajną robotę. Wygląda jak taki kosz piknikowy.
A tu patrzę, że są jeszcze mniejsze te koszyczki, zobaczcie. Tu jest taki najmniejszy, więc są cztery rozmiary. Ten kosztuje osiem złotych, najmniejszy osiem złotych. Zaraz zerkniemy tylko ceny, żebyście, żebyście mogli zobaczyć, jakie są ceny. Ten kosztuje dwanaście, a ten kosztuje siedemnaście. Tak, i ten największy już mówiłam Wam cenę tam na początku. Dobra, czyli z koszy to tyle. Idziemy, idziemy. Ja już wiem, co jest z nowości na ogrodniczych, takich, wiecie, no takich do ogrodu. Na takim dziale do ogrodu. O tak. <laughs> Ja już się cieszę, bo ja to uwielbiam. A pokażę Wam tutaj, bo akurat wszystkie rozmiary są i wszystkie ceny będą. pięć złotych kosztuje najmniejsza i one są takie ala betonowe. Pokażę Wam, poczekajcie, bo tej nie wyciągnę. Pokażę Wam największą. Ta kosztuje dziewięć złotych, to znaczy nie wiem, czy nie ma jeszcze takich w ogóle ogromnych, nie? Ale tutaj nie ma akurat. No i tą średnią pokażę Wam, akurat tu będzie taka ceglana. No i średnia kosztuje siedem złotych. Tak, czyli tak wyglądają ceny tych doniczek, tych osłonek. Zerkam na górę, ale chyba na górze tam już wszystko Wam pokazałam. I przechodzimy dalej. Tu są oczywiście moje ukochane i one chyba nawiedzają mnie, bo w każdym sklepie stoją i, i tak sobie mówią, mu, kup mnie, Sylwia, kup. Ale osiemdziesiąt złotych to aż mi tak wiecie, co się robi, nie? Zobaczcie, co ja tu znalazłam. Plastikowe takie grabeczki do ogrodu i one są po dwadzieścia złotych. Fajne, leciutkie, bardzo leciutkie. I do tego macie tu jeszcze e, taką, taki szpadelek i też kosztuje dwie dyszki. No i aż ciekawa jestem, no to jest plastikowe i ciekawa jestem, czy dziabka będzie, ale chyba nie, bo plastikowej może nie będzie, nie? Ale naprawdę fajne narzędzia, bardzo leciutkie. No i pokazywałam Wam ostatnio ten, który ja kupiłam, bo tu macie taki mały, a ten mały jest za dwadzieścia pięć złotych. Ale one naprawdę, wiecie co, naprawdę przepięknie wyglądają. Obejrzyjcie mojego vloga, którego Wam e, nagrałam wczoraj albo przedwczoraj i ja e, kupiłam taki koszyk, ten duży, i pokazałam, jak to wygląda z kwiatami. Naprawdę bomba, naprawdę bomba. E, I dlatego ja tutaj chodzę i się tak czaję, nie? Co bym sobie mogła tutaj jeszcze kupić. Zaraz mąż wpadnie i powie, gdzie ty jesteś? <laughs> Ja ciebie szukam. E, Dobrze, dobrze, ale spokojnie. Idziemy dalej. Dalej te szklaneczki, które Wam pokazywałam z tymi listkami wczoraj. A tu mamy jeszcze z takim napisem. No i ta szklanka jest za, uwaga, pięć złotych. Za pięć złotych.
I ze szklanek to już chyba tyle, czyli aż tyle, aż jedna szklaneczka. Zaraz tu jeszcze zerkniemy, czy coś ciekawego jest, a jak nie, to po prostu sobie zobaczycie, co jest u nas w takim mniejszym Pepco. I tu są jeszcze takie tace. trzydzieści pięć złotych, ale chyba dlatego, że tutaj jest to mm, wygięte, ale nie wiem, czy to się da naprawić. Ale tylko jedną tutaj widzę. Nie wiem, jaka jest cena y, takiej, wiecie, niezepsutej. Pudełka, pudełeczka naprawdę na półkach pełno. Pełno tego wszystkiego. Wow, jaki ładny kosz. Wow, ale duży, ja cię kręcę. No i widzicie, takie małe Pepco, a takie fajne rzeczy. Zobaczcie, jaki duży kosz. On jest po prostu, wiecie co, on mi tak aż do ły-, łydki sięga, tak, no naprawdę spory. Bardzo fajny, ale nie widzę cen-, ceny. Tu jest następny i on kosztuje sześćdziesiąt złotych. I jak widzicie, on dookoła ma taki warkoczyk zapleciony i jeszcze ma rączki takie ala skórkowe. Za dwadzieścia złotych możecie kupić sobie taką osłonkę do kwiatka i można powiesić ją na ścianie. Zobaczcie, na ścianie czy gdzieś na karniszach e, widziałam, e, że ludzie wieszają. To już jak kto uważa i kto gdzie ma, bo no ja na przykład nie mam karniszy, mam tylko takie e, taśmy do sufitu. Wcześniej miałam karnisze, a teraz jak sobie nakupowałam e, tych makram do kwiatów, to nie mam gdzie wieszać, musi mąż kręcić mi śrubki do sufitu. dwadzieścia złotych kosztuje, e, kosztuje poszewka i to są chyba nowości, bo ja ich też nigdzie nie widziałam, słuchajcie. Naprawdę e, czasami warto jest zajść do takich też małych sklepików, bo zobaczcie, ja nigdzie w tych dużych sklepach nie widziałam tych poszewek, a tutaj są granatowe i zielone. I one są takie naprawdę bardzo porządnie zrobione, takie wiecie, z tego materiału takiego, takiego fest, nie? Fest grubego. Tu jest taka pomarańczowa i ona jest za trzydzieści złotych. I z drugiej strony ona jest po prostu gładziutka. Tu jest jeszcze taka brązowa z pomponami. I ta brązowa jest za dwie dyszki. czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów.
Chasing waterfalls. Oh, you got me.
Zerkniemy, czy coś jest tutaj na podkładkach, ale chyba nic nie widzę. Idziemy dalej.
I w końcu jest, i w końcu go znalazłam. Słuchajcie, ostatnio Wam pokazywałam ten duży talerz e, zielony, a znalazłam w końcu ten biały, który chciałam Wam pokazać, o którym Wam opowiadałam. To jest właśnie ten talerz. <laughs> siedemnaście złotych kosztuje. Zobaczcie. Ciach, pyk. No i w końcu go znalazłam, ale co ja jeszcze znalazłam? Zobaczcie, to jest ten zielony. Ja znalazła, znalazłam jeszcze małe, ja chyba Wam małych nie pokazywałam. Fajnie one wyglądają, naprawdę, powiem Wam szczerze. To jest taki przekąskowy i ten mały kosztuje dwanaście złotych. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. I coś jeszcze tutaj widzę, już Wam pokazuję. Z tej, z tej samej serii ten, tą sosierkę, albo do śmietany Wam, po, nie, to jest do śmietanki. Wam pokazywałam, a tu jeszcze za piętnaście złotych jest, nie wiem co to jest, czy to jest cukierniczka? Nie wiem, możliwe, niech będzie cukierniczka na przykład, nie? I tu dalej wielkanocne dodatki, jeszcze trochę tego zostało. Widzę coś pięknego, ale zaraz jeszcze Wam pokażę coś na końcu. Ale to jest też śliczne, przepiękne szkło, to jest szklane, zielono-złote, ten, ta zieleń na żywo jest ładniejsza niż tutaj na filmie. Kosztuje osiem złotych ten dozownik, no jest po prostu przepiękny, przepiękny. Tak samo ten obok. To akurat nie mój kolor, ale nie wiem, te szklane to mnie tak urzekają. Dla mnie to one są bardzo ładne. osiem złotych kosztuje i on ma y, srebrną górę. Ale zieleń ze złotem zawsze ładnie wygląda. Tu jeszcze Wam pokażę taki marmurowy. On jest dosyć ciężki, czarny, taki wiecie, taki solidny, masywny chciałam powiedzieć. Taki masywny i on kosztuje siedemnaście złotych. siedemnaście złotych. I tu chyba już będzie wszystko. No i słuchajcie, chodziłam koło tego, nie widziałam, aż patrzę, co tam się błyszczy. I już przyszedł mój mąż <laughs> i się pyta mnie już. No to dawaj mi tutaj te pudełka, pomóż mi, bo tu jest tak wsadzone, że ja bym jedną ręką, nawet dwoma bym się bała, że to spadnie. Ale dobra, może tu nic nie rozwalimy. Mężuś mi pomoże, bo chciałabym Wam pokazać, bo są naprawdę prześliczne. Słuchajcie, one są plastikowe, ale są bardzo ładne. Zobaczcie, jak one ślicznie wyglądają. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Rączki mają złote, a tu jest takie, jejku, bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy to mi się tylko tak podoba, czy to ja się tylko tak podniecam tymi rzeczami. Dajcie znać, czy Wam się podoba, bo naprawdę bardzo fajny. Świetny. No to mój mężuś teraz tutaj to z powrotem wpakuje, żeby było na miejscu. Ja dzisiaj zrobiłam vloga, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego vloga. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jak będziecie subskrybować kanał. Będzie rozdanie na trzydzieści tysięcy, będą fajne prezenty. Pamiętajcie o lajkowaniu, komentowaniu. Teraz życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.